Superman na T R X-ie jest to świetne ćwiczenie na poprawę siły mięśni brzucha, właściwie całego rdzenia. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Jak będzie trzy tysiące łapek w górę, wtedy ta seria będzie kontynuowana tradycyjnie. Synchronicznie z pracą góry, czyli jeżeli robisz fajnie to ćwiczenie, progresujesz w tym ćwiczeniu, to wtedy i masz zdrową górę, jak i cały rdzeń. I to wszystko pracuje kompatybilnie. Ale trzeba to robić dobrze. O co chodzi? Ustawiamy T R X, wysokość T R X w stosunku do swoich możliwości siłowych. Natomiast, y, tak samo możemy się przybliżyć, będzie łatwiej, oddalić będzie trudniej. O co chodzi? O utrzymanie napięcia. Czyli tak, najważniejsze jest to, żeby tego nie robić. Tutaj akurat w tej, w tej kwestii robi dobrze. Natomiast to jest najważniejsze, czyli schodzimy, czy wracamy do pozycji wyjściowej, tylko tyle. I znowu rozciągamy, aby utrzymać to właśnie napięcie w rdzeniu. O. I wtedy będzie palić cholernie. Możemy wydłużać pauzy. Ten zakres jest bardzo ważny. Tak samo nie kończymy w taki sposób, czyli biodro powinno być wyprostowane, aby te mięśnie brzucha pracowały bardzo mocno. Jeżeli masz problemy z siłą góry, no to wtedy musisz troszeczkę podnieść T R X-a. Możesz też sobie ułatwić w taki sposób, że możesz wejść sobie w T R X głębiej, aby zmniejszyć dźwignię, na przykład zamiast tu ustawić tutaj i będzie jeszcze łatwiej, szczególnie osób, które mają słabą górę. Technika była na drugim miejscu, a na pierwszym miejscu był ciężar. O co chodzi? Patrzcie. Jak opuszczał, to co robił? W tym momencie zamiast dalej opuścić, to się zginał w tułowiu lekko i zamachem podnosił. Czyli naprawdę tu te hantle były rozpędzone nie siłą bicepsów, tylko siłą, nawet niedużą, bo nie trzeba dużej siły, aby to zrobić, tułowia i po prostu biodra. Więc tu skupiajcie się na tym, aby wyprostować, aby rozciągnąć biceps dobrze i z tej dziury wychodzi biceps lekko, łokcie do przodu i powrót. I znowu wychodzimy lekko łokcie do przodu, ponieważ pamiętajcie, że biceps uczestniczy w ruchu zginania ramienia. No i kończymy w taki sposób i wolno opuszczamy.
No, w tym ćwiczeniu kolega popełnia kilka błędów. Przede wszystkim mocno kolana w przód. To jest martwy ciąg, więc nie robimy z tego siad. No chyba że pracujemy nad eksplozywnym wyjściem z dołu. A to jest inna sprawa. Natomiast jest to martwy ciąg, więc troszeczkę wyżej biodro. Problemem jeszcze jest praca stóp. Nie wiem, czy zauważyliście, ale kolega lata tymi stopami przód, tył, odrywa pięty, odrywa palce i tak przez cały ruch. A wynika to z tego, że ma adidasy, które są miękkie i jak dodamy jego ciężar ciała plus obciążenia, to one pracują jak gąbka. No i niestety ma problemy też z równowagą, co oczywiście ma wpływ na siłę, ponieważ ta reakcja, ta siła z mięśni i reakcja musi iść na stopę i na podłoże, no i ona jest po prostu upośledzona. Kod K F D, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii K F D. No i pamiętajcie, łapy dalej nie ma.